Tak sobie rozmyślałam o tych wszystkich ekspertach w odniesieniu do Rosji.
So I was kind of just thinking about all these experts in regards to Russia.
No wiecie, bo grupa Wagner to ważna sprawa.
Like the Wagner Group is a big deal.
Czy wiecie, czy są jacyś prawdziwi ludzie z rosyjskiego wywiadu, którzy wiedzą, co jest grane?
Does anybody have any idea, like, are any real Russian intel people out there who know how Wagner is a kind of a privatized militia, how they pussied out about two hundred and some odd kilometers <laughs> away from Moscow and went into the fields?
Że Wagner to rodzaj sprywatyzowanej milicji? Jak scykorzyli jakieś dwieście kilometrów od Moskwy i poszli w pola? Czy oni naprawdę chcą obudzić Czeczenów?
And it's like, really?
Bo to, co kiedyś działało w amerykańskiej Agencji do Spraw Rozwoju Międzynarodowego, teraz już nie działa.
You want to wake up the Chechens? You know, what used to work with U S A I D doesn't work anymore, and now we're using other intelligence agencies.
Teraz korzystamy z innych agencji wywiadowczych.
Private military companies, P M Cs.
Private Military Companies, prywatne firmy wojskowe, P M Cs.
Learn the term.
Zapamiętajcie ten termin.
As a private contractor, I can say that
Jako prywatny kontraktor mogę powiedzieć, że P M C to najbardziej brudna wersja wojska.
are the more dirty version of the military.
Są prawie jak najemnicy.
They're almost like mercenaries.
Nie, to są najemnicy.
No, they are mercenaries.
Czasami ukrywanie kłamstwa jest większym kłamstwem niż samo kłamstwo.
Sometimes cover up is a bigger lie <laughs> than the first lie itself.
Więc jakie jest rozwiązanie?
We need Trump back.
Potrzebujemy z powrotem Trumpa.
Hello. We need to stop playing the stupid game thinking that Biden won.
Musimy przestać grać w tę głupią grę, myśląc, że Biden wygrał.
Trump supports an independent and sovereign America.
Trump popiera niezależną i suwerenną Amerykę. Biden chce nas przekazać nowemu światowemu porządkowi w ramach systemu O N Z.
Biden wants to hand us over to the new global order under a U N system.
Systemu O N Z.
U N system.
Zapamiętajcie ten zwrot. System O N Z.
Learn the phrase U N system.
System O N Z.
U N system. U N system.
Przestańmy grać w te głupie gry, myśląc, że nasze media tak naprawdę dostarczają nam wiadomości, myśląc, że wszystko, co widzimy w telewizji, jest prawdziwe.
Let's stop playing these stupid games, thinking that our media is actually thinking that everything we see on T V is real.
Telewizja zawsze opowiada kłamstwa.
T V always telling you, they're always telling you lies. Most of the people you see on your T V are former intelligence community.
Większość ludzi, których widzicie w telewizji, to byli przedstawiciele wywiadu.
Come on, wake up, you guys.
Czas się obudzić.
The founding families of our first intelligence community, the O S S, literally family members of the people you see on T V.
Rodziny założycieli naszej pierwszej społeczności wywiadowczej były dosłownie członkami rodzin ludzi, których widzisz w telewizji.
It's so weird. Like Mika Brzezinski, her dad was head of intelligence.
Na przykład Mika Brzeziński. Jej ojciec był szefem wywiadu.
Come on, wake up.
Obudźcie się.
Uh-oh.
Wygląda na to, że plan się realizuje.
Sounds like the plan
Wspomnijmy o innowacjach. Trzymaj się z dala od dezinformacji, bo jest szkodliwa dla zdrowia jak cukier.
about innovation. Stay away from misinformation. It's bad for your health, like sugar. The more you know.
Im więcej wiesz.